Dzień dobry Państwu. Chciałem przedstawić nowość w ofercie. Jest to Hyundai i trzydzieści, rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Salon Polska, serwis A S O. Bezwypadkowy, oryginalny lakier na całym nadwoziu. Na gwarancji fabrycznej do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Bez żadnych wgniotek, zarysowań. Praktycznie jak nowe auto. Oczywiście szyby też w oryginale. W środku praktycznie też tutaj nic nie poobdzierane. Oczywiście w aucie nie palono. Czyściutko. Autkiem osobiście wracałem dzisiaj na kołach. Czujniki parkowania. Z tyłu koło zapasowe. No tu również wszyściutko jak nowe. Praktycznie. Tutaj również nic nie poobdzierane. Oczywiście tempomat, silnik jeden pięć D P I sto dziesięć koni, skrzynia szóstka, benzynka. Bardzo ładnie się prowadzi. Autko, asystent pasa ruchu, tempomat, Bluetooth, wszystko oczywiście sprawne. Można sobie oczywiście wszystko wyłączyć. Odpalimy autko. Aktualny przebieg to dwadzieścia tysięcy kilometrów i siedemdziesiąt pięć. Okay. To jest sobie włączę. Bierzemy maskę. Najpierw o. Zobaczymy. Można światło automatyczne. Można wyłączyć. Tutaj wielofunkcyjna kierownica skórzana. Oczywiście wszystko sprawne. Minus dwa. Oczywiście książka serwisowa. Jak mówiłem, gwarancja fabryczna.
Przegląd ostatni był robiony gdzieś tam niedawno. Zaraz tak. Ostatni przegląd był robiony przy piętnastu tysiącach kilometrów, teraz ma dwadzieścia, czyli spokojnie jeszcze możemy przejechać około dziesięć tysięcy kilometrów. W Hyundaiu oczywiście był serwis. Tutaj wszystko. Silniczek. Zobaczymy, jak ładnie chodzi. Światełka do jazdy dziennej. Tu LEDowe. Silniczek praktycznie jak nowy. Przykurzony tak jak ma być. Tu oczywiście czujniki lakieru udostępniam, jakby ktoś nie posiadał. Wszystko jest w oryginale. Cena za samochód to jest sześćdziesiąt siedem tysięcy dziewięćset. Więcej aut na stronie firmowej autokrajowe kropka zumzum kropka p l lub autokrajowe kropka gratka kropka p l. Posiadam dwie takie sztuki, jedna, jeden srebrny metalik, drugi taki ciemniejszy yy, metalik. Podobne przebiegi, trzydzieści tysięcy. Jeżeli kogoś interesuje takie auto, zapraszam. Po więcej informacji proszę dzwonić, telefon pięćset dwa sto siedemdziesiąt jeden dwieście, pełnofakturowa dwadzieścia trzy. Kwota brutto kupujący zwolniony z opłaty skarbowej. Zapraszam.